Tacy z nas, taki z nas łucznik, że ja pierdzielę. Że pożal się Boże. Okej, a co tu mamy? Gówno tu mamy. Dzień dobry. Przyszłem was okraść. Że wy tu gówno macie. No tak, no wojna w końcu zmienia ludzi. Dosłownie. Ale ok. Aha. No dobra, tu nic nie ma. O, tu pewnie coś... Bronie powinny być. Powinny. Tak samo jak ja powinienem się teraz uczyć. Tak samo powinienem to tłumaczyć. Okej, to przeszukano, teraz w dół sobie przeszukamy. Ciekawe, kiedy ta bariera opadnie. To znaczy w następnej części to logiczne. Aha. To idziemy tam wyżej. I tutaj. Jest metalowy kuferek. Tu nic. O, skóra bizonka. Aha, tam się nie da wejść. Okej, alright. To jest tylko tak dla ozdoby. Mhm. Ciekawe. Ja gram na poziomie trudności na średni, więc wiecie, to i tak. Jak na razie jest łatwo. Jakbym dał na wysoki, nie wiem, jakby było w sumie. Jak mi nie wierzycie. Nie, to nie to. Średnia cztery. Kurde. Średni. Szukałem? Nie! Jak to możliwe? Jak to możliwe? Orków może na razie zostawię. Później najwyżej jak będę potrzebował expa.
Metalowy kufer mi niepotrzebny.
Już to wiem.
Okej.
A kiedy Beliar zobaczył, co robili słudzy Innosa, uniósł się gniewem. I istota pełna starożytnej mocy przybyła na jego wezwanie i powstała z ziemi, a wraz z nią inne potężne istoty.
Okej.
Tu jest napisane coś o alchemii.
siedemnaście. To już mamy dużo. sześćdziesiąt trzy bodajże. Jak tu mnie nie okłamuje, to sześćdziesiąt trzy. Tak fajnie mogli się bronić. No ale ok. Jak, jakby ruszyli całą gromadą razem z magami, to bym nie miał szans. Z magami? Ale ok. Daliśmy radę, to jest najważniejsze. I mamy czterysta trzydzieści osiem strzał. Okej, prześpijmy się, to było ciemno. Wyżej sra niż dupę ma. O, że tak powiem. Aha, to tam już jest ten. To w sumie wszystko przeszukaliśmy. Jak zrobiliśmy takie kółeczko. Co? Nie przeszukałem? Przeszukałem. W sumie możemy spadać, bo tych orków na razie zostawimy, zapiszmy. I idziemy do Faring. O, ale my się obłowimy w kasie. Do Węgara, do Terelis, do Świątyni Węgarcie, do Silden, do Redok, do Okary, do Montery, do Króla, do Goty, do Glena, do Faring. Okej. O się ucieszy gościu. Kan się ucieszy, będzie z nas dumny. Długo się będziesz teleportował? Okej. O, ale lagi. O, ale lagi. Ale lagi. Ale lagi. Ja nie mogę. Co jest? Co jest? Może, że po teleporcie tak... Chwilę mogę od razu wziąć ten.
I już nie będziesz tego miał, suko. Czekaj, znajdę tu jakąś... Pięć tysięcy. Oj, za dużo. Oj, coś za stóweczkę. Teraz tak nie za dużo. piętnaście. Trzy, trzy, trzy. Idealnie. Ha, i odzyskaliśmy całą kasę, całą money. Okej.
Stać! Ani kroku dalej!
Chcę przejść.
Możesz wejść. Tak jakby mało nam było mor.
Nic nie ma.
W końcu wszyscy się poddadzą.
Za ciężkie.
Wiecie, dlaczego wygraliśmy wojnę? Bo mory to słabeusze. Nie zasługują na to, by władać tymi ziemiami.
Tak właśnie myślę.
Chcę zaoferować ci moje usługi, wielki zdobywco.
A, więc to ty jesteś tą morą, o której mówili mi moi generałowie. Jesteś wielkim wojownikiem i zasługujesz na szacunek.
Jakie masz dla mnie rozkazy, wielki zdobywco?
Podobno jesteś dość silny, żeby raz na zawsze pozbyć się wszystkich buntowników. Weź mojego osobistego strażnika i zabij wszystkich przywódców buntowników.
To wszystko?
Nie całkiem. Zbyt długo już tkwię w tym zamku. Czekam na okazję, żeby zaatakować stolicę Vengard.
Mało nam.
Ale przez tę barierę, którą ustawił król, nic nie mogę zrobić. Jestem jednak pewien, że istnieje jakaś droga do królewskiego zamku i że buntownicy ją znają.
Rozumiem. Królestwo ludzi ostatecznie upadło. Król i buntownicy zostali pokonani.
Ha, ha, ha. I to wszystko twoja zasługa, Mora. Zasłużyłeś sobie na najwyższe odznaczenie. Taki zaszczyt nigdy jeszcze nie spotkał żadnej Mory. Podejdź i odbierz swoją nagrodę. Chylę przed tobą czoła, wielki wojowniku.
Zobaczymy, co się stanie.
Co teraz?
Spróbujemy pozbyć się tej przeklętej bariery dookoła Vengardu.
Uważam, że trzeba by...
Zrównamy z ziemią królewski zamek. Kamień na kamieniu nie zostanie.
Zawsze powtarzam, że trzeba.
Mory nigdy już nie wystąpią przeciwko nam. To moja misja. Teraz, kiedy twój lud został pokonany, jesteś zdany sam na siebie.
W końcu wszyscy się poddali.
Życzę ci wielu zwycięskich bitew, wielki wojowniku.
Nauczysz.
Czy jesteś na to gotowy?
Siła sto czterdzieści cztery punktów, uważaj.
Zawsze powtarzam, że trzeba.
Wiecie, dlaczego wygraliśmy wojnę? Bo mory to słabeusze.
Okej.
Jak będziemy ich tak przyciskać,
Nie zasługują
O, właśnie pancerz
to zabraknie nam
na
orka musimy założyć.
miejsc.
Opuściliśmy naszą
To jest najlepszy pancerz w całej grze.
Tak właśnie myślałem.
nowe
Takiego pancerza nie da się kupić.
Ostatnia mora schyli przede mną czoła.
Zawsze powtarzam, że trzeba być.
O, i teraz rządzimy.
Rządzić.
Mory to same kłopoty.
Dobra, weźmiemy ten kamień przodków i idziemy do Nordmaru. O, jak ja kocham to. Zabijanie buntowników.
Zaniosę kamień przodków do Nordmaru.
Zgoda. Masz. Dobrze się tym zaopiekuj.
Okej. I teraz do Nordmaru. A, czyli już powoli, już. Powolnym tempem, ale zawsze zbliżamy się ku końcowi. Ach, szkoda. Ale to nic. W końcu trzeba było zakończyć. Czy przejście przez most? No co wy? Chcę zobaczyć, co to za most. To jest chyba inne wejście do Nordmaru. Bo ja o niej nie słyszałem. Nigdy nie byłem tu, tak szczerze. Że jest to jakiś taki... Aha. No nie, da się. Że to chyba donikąd nie prowadzi.